Rozdział szesnasty. Nie chcę, powiedziała Mary. Dick i Mary wynaleźli sobie mnóstwo prac tego ranka i Mary spóźniła się na obiad, potem zaś tak się spieszyła z powrotem do swego zajęcia, że dopiero w ostatniej chwili przypomniała sobie o Kolinie. Powiedz Colinowi, że jeszcze nie mogę przyjść do niego, rzekła do Marty. Ogromnie zajęta jestem w ogrodzie. Marta wyglądała na przestraszoną. O mój Boże, panienko! odpowiada. Jak pancioli, że tak powiem, to gotów strasznie się rozgniewać. Ale Mary nie bała się go tak jak bali się inni, a przy tym nie lubiła się poświęcać. Nie mogę siedzieć w domu, odrzekła. Dick na mnie czeka. I pobiegła. Po południe było nawet jeszcze milsze i więcej było pracy niż rano. Powyrwali już prawie wszystkie chwasty, a drzewa i róże obkopali z suchych gałęzi, oczyścili. Dick przyniósł swoją łopatę. Mary zaś nauczył do czego, ja, do czego i z, z, jak się posługiwać narzędziem. Mhm. Tak, że teraz już było widoczne, że choć to urocze, dzikie miejsce nie będzie podobne do ogrodu porządnego, to jednakże będzie cudnym gąszczem kwitnących, kwitnącym, zanim wiosna mije. Będziemy mieli nad głowami całą powódź kwiatów, jabłoni i wisien, rzekł Dick pracując za wzięcie. Na murach zachwitną porozpinane drzewa, brzoskwinie i śliwki, a trawniki wyglądać będą jak dywan z różnobarwnych kwiatów. Mały lisek i kawka były równie uszczęśliwione i zajęte, jak Dick i Mary. Giry zaś i jego samiczka przelatywały nieustannie, jak dwa świecące czerwone m... maku płateczki. Kawka co jakiś czas załopotała skrzydłami i przelatywała na drzewa parkowe. Za każdym razem, gdy wracała z wędrówki, siadała blisko Dika i skrzeczała, jakby mu opowiadała swoje przygody. Dick zaś przymawiał do niej jak zwykł, był przyjmować do gila. Raz, gdy, będąc bardzo zajętym, nie zaraz jej odpowiedział, serca usiadła mu na ramieniu i szerokim dziobem swoim schwyciła go i pociągnęła lekko za ucho. Gdy Mery. Zmęczona pragnęła tego odpocząć. Dick usiadł z nią na trawie pod drzewem, wyjął fujarkę i słodko cicho zagrał kilka tonów. A w tejże chwili ukazało się na murze dwie wiórki, patrząc i nasłuchując, pani ręka jest mocniejsza teraz, że rzekł, przyglądając jej się, jak, gdy kopała. Już pani na pewno bardzo się zmieniła. Mary promienia: Jestem z dnia na dzień tłuściejsza. Mówiła radośnie. Pani Medlock będzie musiała sprawić mi większe sukienki. Marta mówi, że mi włosy urosły i nie są takie bezbarwne i przeklepane. Gdy się rozchodzili, słońce poczyniało zachodzić, rzucając na ziemię i drzewa ukośne czerwono-złote promienie. Cudny dzień będzie jutro, rzekł. O wschodzie słońca będę już przy robocie. Ja także od Mary. Pobiegła do domu tak prędko, jak tylko nóżki podołały. Pragnęła opowiedzieć Colinowi o młodym Lisku i o kawce Dika. O tym, jakich cudów wiosna dokazuje. Była pewna, że chętnie to wszystko usłyszy. też nie ucieszyła się wcale, gdy wszedł się do pokoju, został Marte. Tutaj czekała ze smutnym razem twarzy. No co? spytała. Co mój, Colin, gdy mu powiedziałeś, że nie mogę przyjść? O mój Boże! odparła Marta. Byłabym wołała, żeby panika była poszła. Będzie znów miał z pewnością napad. Miałam ja z nim kłopotu niemało cały południe, aby go uspokoić. Ciole tylko na zegarek spoglądał. Mary zaczynała usta. Ona tak samo jak niezwykła była oglądać się na innych i nie widziała powodu, dlaczego by chłopak rozłoszony i rozkaproszony miał być przeszkodą w tym, co jest jej miłe. Nie rozumiała wrażliwości osób wiecznie chorych i zdesperowanych, nieumiejących padać od sobą i doprowadzających otoczenie również do zdenerwowania. Kiedy ją samą dawniej w Indiach bolała głowa, robiła wszystko, co możliwe, by i drugim ból głowy sprowadzić. I zdawało jej się, że ma słuszność. Teraz wszakże widziała jasno, że Colin zupełnie słuszności nie miał. Colin nie siedział na swej kanapie, gdy Mary wyszedł do pokoju. Leżał na znak, w łóżku i nie odwrócił, nie odwrócił ku wchodzącej głowy. Był to zły znak. Dziewczynka podeszła ku niemu sztywno. Dlaczegoś nie wstał? Sprawa. Od, ran, od rana wstałem, bo myślałem, że przyjdziesz, odrzekł, nie patrząc na nią. Kazałem się jednak po południu znów pojść do łóżka. Plecy nie bolały i głowa, i byłem zmęczony. Czemu nie przyszłaś? Pracałam w ogrodzie z dickiem, odparła. Colin zmarszczył czoło i raczył na nią spojrzeć. Zakażę tę chłopakę przychodzić tutaj, jeżeli z nim będziesz przestawała. Zamiast przyjść, porozmawiać ze mną, rzekł wyniośle. Mary zapieniła się ze złości. Potrafiła wpaść w furię, nie robiąc hałasu. Stała się zjadliwa, uparta i nie dbała o to, co się stać może. Jeśli Dika odeśle stąd, to noga moja nie już nigdy w tym pokoju, odparła. Będziesz trzeba przejść, jeśli ja zechcę, rzekł Nie przyjdę, odpowiedziała Mary. Ja cię zmuszę, wołał Korwin. Ja cię tu każę przywrać siłą. Czyś aż tak bardzo potężny? Zastrzała wściekle. Mogą mnie tu przywracać siłą, ale mnie nikt nie zmusi do mówienia. Usiądę i zęby zacisnę. I nikt ci nigdy, nigdy nie powiem nic. Na pewno, nawet patrzeć na Ciebie, nie chcę. Będę ciągle patrzyła w podłogę. Była to para ro rozkosznych dziecinek, gotowych sobie skoczyć do oczu. Gdyby byli dwoma ulicznikami, byli się wzięli za czupryny i zbili się na kwaśne jabłka. Tymczasem czynili ku temu wstępne kroki. Jesteś wstrętny samolot! krzyczał Kolin. A ty co? Wałery. Kto sam jest samolub? Ten zawsze tak mówi. Każdy do niego jest samolub. Kto nie robi tego, co on chce on chce. Tyś gorszy na ode mnie. Jesteś najsamolubniejszym chłopakiem jak ja znam. Kłamiesz! Fukną. Nie jest taki samolub jak twój piękny Dick. Zatrzymuje cię w ogrodzie, żebyś się w błocie z nim wybrała. A wie, że tu jestem sam. Daruj, ale to on jest samolub najgorszy. O czym promieje? Dick jest i grzeczniejszy od wszystkich innych chłopców. Sawała. To jest. To jest anioł. Może. Może będzie śmieszne to, co powiedziałam, a mniejsza to. Piękny mi anioł! Sawał się kokardy. Nie anioł, tylko zwyczajny chłopak z wrzosowiska. Lepszy on niż zwyczajny raża. Odcięła Mary. Ty się coraz lepszy. Była mocniejsza z nich obojga i zaczęła brać nad chłopakiem górę. Co prawda, nigdy on w życiu nie miał utarczki z nikim równym sobie, a tak bogiem naprawdę było to nawet spożytkiem dla niego, choć ani on, ani Mary nie zdawali sobie z tego sprawy. Odwrócili głowę, odwrócił głowę, oczy zamknął, a grube łzy popłynęły mu po polczki. Zaczynał rozrzewniać się i żałować sobie o siebie, broń Boże innych. Nie jest taki samolot jak ty, bo zawsze jestem chory i wiem na pewno, że mi się narość trwoży na plecach, mówił. A przy tym umrę niedługo wcale nie umrzesz! sprzeciwia się Mary. Zrobił wielkie oczy z oburzenia. Nigdy przedtem nic podobnego nie słyszał. Był on równocześnie wściekły i trochę uradowany, Jeśli możliwe, być jednym i drugim jednocześnie. Nie umrę? Krzyknął, właśnie, że umrę. Wiesz, że umrę. Wszyscy mówią: Ja tam nie wierzę. Obojętnie od żołnierzy. Mówisz tak umyślnie, żeby mnie złościć. Ty się z tego pysznisz. Ale ci nie wierzę. Gdybyś był bardzo dobry, to może by to była prawda. Ale za nadtoś nie godzimy. Pomimo swoich chorych pleców, koli usiadł na łóżku, rozwłaszczonej jednej z droszy. Idź precz z mojego pokoju. Krzyknął, chwycił na poduszkę i rzucił na mery. Nie miał dość siły, więc poduszka upadła u stóp dziewczynki, która miała taki wyraz twarzy, jakby chciała ugryźć. Dobrze, pójdę, rzekł spokojnie, i już nigdy nie wrócę. Poszła do drzwi, po Lucia się dodała: Chciałem Ci opowiedzieć mnóstwo ładnych rzeczy. Dick przyniósł swojego liska i swoją kawkę, i chciałem Ci o nich mówić, ale teraz nic nie powiem: nic. Wyszła z pokoju, zamykając rąk drzwi, za którymi ku swemu zdumieniu ujrzała wykwalifikowaną pielęgniarkę. Jakby tam podsłuchiwała, a co gorsza, zaśmiewała się teraz. Była to silna, młoda, przystojna kobieta, która nie miała powołania do tego, czym była. Nie znosiła bowiem chorych i karek, i wiecznie znajdowała wymówki, by Kolina stać opieką Marty, albo kokolwiek, który ją zechciał zastąpić. Medy jej nie robiła. Teraz zaś stała i patrzała, jak tata chichocze w chuskę nosa. Z czym się śmiejesz? Z was obojga, otwara pielęgniarka. Nie można by wymyślić nic lepszego dla tego wychuchanego gadatka. Jak przeciwstawić mu drugie dziecko, równie złe jak on sam. I tu znów zaczęła chichotać. Żeby miał siostrę złośnicę, z którą by się mógł bić, to by zaraz zdrow był. Czy on umrze? Nie wiem, jest mi to obojętne, rzekł pielęgniarka. Cała jego choroba to histeria i humory. Co to histeria? stamery? Sama panieka zobaczy, jak po tym, co zaszło, wpadnie w furię. Ale w każdym razie dałam panienka powód do napadu i bardzo mi z tego rada. Mary wróciła do swojego pokoju z całkiem innymi uczciami niż te, z jakimś światu z ogrodu. Była zła i rozczarowana. Ale jej wcale nie było Kolina. Zamierzała powiedzieć mu wiele rzeczy i chciała dowiedzieć się i upewnić, czy naprawdę można by mu było powiedzieć tę ich wielką tajemnicę. Zaczęła przypuszczać, że byłoby można to zrobić, lecz teraz zmieniła zupełnie zdanie. Już mu teraz nie powie nigdy. I niech on sobie siedzi w pokoju z swoim i niech nie zeznać przyszłego powietrza. I niechaj sobie umrze, kiedy chce. że mu, tak. Była teraz zła i niewzruszona, że na chwilę zapomniał o Odniku i o przejrzystej szacie zielonej, którą się świat zaczął okrywać i o łagodnym powiewie wiatru od wyżosów idącym. Marta czekała na nią, a przez traklenie twarzy ustąpił miejsca zainteresowania i ciekawości. Na stole stało pudełko drewniane. Pokrywka była zdjęta i ukazywała wewnątrz kilka ładnie zwiniętych paczek. – Pan Craven to przyszło do panienki – objaśniała Marta. – Zdaje mi się, że tam będą książki z obrazkami. Mary przypomniała sobie pytanie wuja, gdy wtedy była w jego pokoju. – Czy chciałabyś czego? Lalek? Zabawek? Książek? Rozwinęła paczkę i ciekawa była, czy jej o lalkę i myślała sobie, co z nią pocznie. Gdyby tak było, lecz to nie była jaka. Znalazła tam natomiast kilka cudnych książek, takich jak miał kolin, a dwie z nich specjalnie poświęcone były ogrodnictwu i pełne ślicznych rycin. Poza tym pudło zawierało jeszcze kilka ładnych gier i prześliczną teczkę do listów ze złotym monogramem, złotą obsadką i kamarzek. Wszystko było takie śliczne, że radość poczęła łagodzić jej gniew i zły humor. Nie myślała, żeby wuj aż tak o niej pamiętał, i małe jej zatwardziałe serduszko uczuło wdzięczność. Przecież ja umiem lepiej pisać niż drukować, mówiła. A pierwszą rzeczą, jaką z tym piórem napiszę, będzie list do wuja z podziękowaniem za jego dobroć. Gdyby z Kolinem byli w przyjaźni, byłaby pobiegła do niego natychmiast, pokazać mu swoje prezenty. Byliby sobie razem oglądali obrazki i pocztali o ogrodnictwie. Może by sobie pograli w którą z gier, a on by się był rozerwał i nie myślałby o śmierci. I nie macałby pleców, by sprawdzić, czy garb nie rośnie. Miał taki sposób nieznośny robiąc tego, że Mary znieść tego nie mogła. Nabawiało ją to uczcie przestrachu, bo on sam miał zawsze taką przerażoną minę. Mówił, że gdy poczuł kiedy pod palcami najmniejszą krostę na plecach, to już byłby pewny, że to garb zaczyna rosnąć. Myśli te nasuwały mu szeptem na rozum pani Medlock i z pielęgniarką. Począc o tym rozmyśl... to rozmyślać, dopóki to przekonanie nie ustaliło się w jego wyobraźni. Pani Medlock powiedziała, że plecy jego ojca zaczęły krzywić się w ten sam sposób, gdy był dzieckiem. Colin nikomu nie mówił, oprócz Mary, że największa część napadów, jak to nazywali, miała źródło w owym historycznym strachu. Mary na razie żałowała, żałowała go, gdy jej to powiedział. On zawsze zaczyna rozmyślać o tym garbie, jak, to z, jak jest zły albo wyczerpany, rzekł sobie Mary, a dzisiaj był zły. Może? Może on cały południe dziś o tym myślał? Stała cicho, zapatrzyłam w i, i zamyślona. Powiedziałam, że już nigdy do niego nie pójdę. Zawahała się, ściągając lecz może, może właśnie pójdę, spytać go, czy chce, żebym przeszła rano, a może znów we mnie rzuci poduszkę. Wszystko jedno, myślę, że lepiej jednak pójść.